No, witam serdecznie. Tym razem mamy event Wildfield, Wildlife, czy tak, jak to się zwie. Według mnie jest to najbardziej poryty event, jaki do tej pory występował w tej grze. Z tego względu, że nie to, że mamy wykonywać jakieś durne zadania, tak jak to było do tej pory, to do tego jeszcze mamy brać udział w jakiejś durnej takiej przepychance, przestawiance, układance, sam nie wiem jak to nazwać, gdzie mamy zbierać jakieś z kolei durne łapki, żeby dostać jakieś durne nagrody i w międzyczasie, żeby nam wpadł pakiet ulepszeń rezerwatu górskiego. Na samym końcu, jak uzbieramy 5 ulepszeń, bo jedno będziemy mieli i 5 musimy uzbierać, no to szóstym będzie wybór. Góra Orla, 21% dla armii atakującej i 18 dla 21 dla armii atakującej i 18% dla armii atakującej, 21 obrony i 18 ataku, 10 punktów rozwoju, 23 towary i 68 medali lub produkcja monet i 23 700 w ciągu dnia i 37% do zaopatrzenia i po zmotywowaniu 87 medali, 32 losowe towary i 18 punktów rozwoju. No i na ostatnim mamy dla armii broniącej się 25% do obrony plus 22% do ataku dla armii broniącej się, 22 300 monet w ciągu dnia, 75 medali po zmotywowaniu, do tego 26 losowych towarów i 11 punktów rozwoju. W moim przypadku najlepsze jest to do ataku, więc 18% dla armii atakującej i 21% dla armii atakującej obrony. Do tego 10 punktów rozwoju. Oczywiście minusem tego jest powierzchnia 4x6, którą trzeba wygospodarować. W moim wypadku jest to bardzo ciężkie, bo jak widzicie mam bardzo ograniczony dostęp do powierzchni. No ale wracając, tak jak mówiłem, do tego zrytego eventu. W sumie to jest najgorszy event, od kiedy gram, a gram już naprawdę długo, bo nie wiem, albo 6, albo 7 lat. To jeszcze nie spotkałem czegoś takiego, że musimy jeszcze jakieś łapki przepychać do dołu. Rozumiem te piłki, tych piłkarzyków, no co tam się poruszało, ale tutaj już naprawdę poszli o krok za daleko i trzeba naprawdę, zamieniło się to w grę umysłową, gdzie trzeba naprawdę myśleć, jak wykonać następny ruch, żeby te nasze łapki zepchnąć do dołu, żeby po prostu uzyskać tą nagrodę. Nagrodą dnia może być przechowajka, tak jak w moim wypadku to jest zupełnie niepotrzebne. No co ja mam przechowywać, jak Wszystko mam podane na planszy. Oczywiście zbierając te monety, możemy potem za nie zakupić pakiet. No już Wam mówię jaki pakiet. Pakiet bonusów za 660 albo za 1230. Promocja, trzeba przyznać, że jest bardzo duża. No to jest jakieś 90 monet, także nie wiem, czy to ma jakieś duże znaczenie. No ale wracając do eventu, jak to mówiłem, zryty event, już Wam pokazuję dlaczego. A nawet dlatego, że tutaj sobie tworzymy skrzynkę jabłuszek, no i potem nam zostaje kafelek, którego pewnie do końca gry nie ruszymy. Mamy 23 ruchy, ale się postaram, zobaczę, może coś z tego wyjdzie, chociaż wątpię, no bo jak widzicie, nic mi z tego nie wychodzi. Do końca eventu zostało, nie wiem, chyba 10 dni. A ja może udało mi się z jedno ulepszenie dostać. Także mówię, to jest po prostu porażka, najgorszy event, jaki do tej pory miałem. Jeśli wszystkie eventy miałyby wyglądać tak samo, będzie to dla mnie tak samo interesujące jak gildijne pola chwały, które staram się omijać, których staram się nie robić, bo po prostu mi się nie chce. To jest po prostu zmuszanie gracza do siedzenia przed komputerem i nabijania jakichś bzdurnych punktów do statystyk, które i tak się nigdy do niczego nie przydadzą. Myślałem, że będę miał na drugim koncie, będę w top 1, w top setce, ale niestety do eventu, do punktów zaczęły się wliczać rankingowych ilości walk, a po prostu jak ktoś ma swoje życie prywatne i nie jest nerdem i nie gra tylko dzień w dzień w gierkę od rana do wieczora po to, żeby mieć statystyki i tak dalej, nie ma szans, żeby był pierwszy. Nie ma szans, żeby był setnym. Nawet są małe szanse, żeby był w pierwszej 500, ponieważ trzeba wykonać niestety, ale dużą liczbę walk. A żeby wykonywać walki, trzeba mieć czas, trzeba mieć jednostki, trzeba mieć dużo budynków militarnych, trzeba mieć rozbudowany Alcatraz, żeby ci produkowało dużo, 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 nawet bardzo dużo wojska, które będziesz wykorzystywał w walkach na gildijnych polach chwały, które są w sumie nikomu do niczego niepotrzebne. Nagrodą za te pola może być na przykład punkty rozwoju, jakieś tam materiały, surowce, młotki, monety, może czasami jakieś jednostki do walki, ale to wszystko jest mało, to wszystko nie jest warte naszego czasu, naprawdę. Czas się zastanowić, czy warto grać dalej w tą grę. Z tego względu, że już Wam to pokazuję, przechodzimy na świat H. Na mój główny świat. Poświęciłem na to tyle lat, jestem na wirtualnej przyszłości. Faktycznie całkiem nieźle mi się wiedzie. Z tego względu, że jak widzicie, Jak widzicie, jestem w wirtualnej przyszłości, jestem w stanie robić wyprawy gildijne do końca, ale to nie o to chodzi. Chodzi o to, że gildijne pola chwały. Wchodzę na gildijne pola chwały, no i co, no ustawiam sobie te swoje jednostki i biorę na atak automatyczny. No i biorę, no i mogę tak atakować automatem cały czas, no ale jaki to ma sens? Powiedzcie, jaki to ma sens? To ma być przyjemność z gry, a nie obowiązek, tak? A jeśli ja mam tu walczyć z obowiązku, mam wchodzić, tracić te 20-30 minut swojego życia na to, że po prostu będę tutaj nabijał ranking, że będę, nie wiem, będę walczył, będę coś robił dla grupy, to jest bez sensu. Zacząłem grać tą grę, ponieważ było tu indywidualne podejście. Każdy mógł coś osiągnąć, będąc sam. Teraz dążą do tego, żeby być w grupie, żeby być w gildii, żeby być najlepszym. Musisz walczyć, współdziałać, współistnieć. Także ja wam chyba jednak podziękuję za to, że byliście. Zapraszam was na kanał Sprawdzam. Link do tego kanału będziecie mieli w opisie. Na tamtym kanale będę umieszczał filmy z ciekawych wypraw, podróży, wycieczek, wypraw w góry, ciekawych miejsc i tak dalej. Ale przestaję grać w Forge of Empire, bo to naprawdę nie ma sensu. To pochłania bardzo dużo czasu i daje bardzo małe relatywne korzyści. Oczywiście, jak już kiedyś wspominałem, robię odbudowę domu. Link też do tej akcji, gdzie możecie wesprzeć moją budowę domu, dostaniecie w opisie, więc jeżeli chcecie dalej oglądać mój kanał, subskrybować, zapraszam na mój drugi kanał pod tytułem Sprawdzam, link w opisie. Link do zbiórki też w opisie, a ja dziękuję bardzo za uwagę. Dziękuję za to, że byliście. Kończę nagrywanie na temat Forge of Empire, bo to naprawdę nie ma sensu. Ta gra staje się nudna. Z każdym następnym ruchem jej twórców stwierdzam, że oni po prostu chcą nas jak najdłużej przytrzymać przed komputerem, a to nie o to chodzi. Także dziękuję bardzo za uwagę, pozdrawiam i cześć, kinimod play.